Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Annette Lepple Relaks zamiast roboty. Każdy z nas chciałby mieć piękny ogród, takie miejsce, w którym można byłoby odpocząć. Jednak ogrody często, bardzo często kojarzą nam się z dużą przestrzenią trawników. Na te trawniki wiążą się z koniecznością podlewania. Jak uniknąć podlewania w czasie suszy? Jak uniknąć ciągłego dbania, noszenia wody, inwestowania w węże ogrodowe i pompy, które przecież się bardzo szybko psują, zwłaszcza kiedy są non-stop używane w czasie upałów. I jednocześnie cieszyć się zielenią dookoła siebie? Na te pytania odpowie Wam Annette Lepple w swojej książce. Książka jest taka dość niepozorna, taka troszeczkę jakby mm, biuletyn ogrodowy, jakby katalog o ogrodach, a z drugiej strony zawiera naprawdę bardzo dużo tekstu, dużo zdjęć, bo sama autorka także robi świetne zdjęcia. No i mamy tutaj przede wszystkim bardzo wiele informacji na temat tego, jakie rośliny mogą się sprawdzić w określonych e, ogrodach, jakie wymagania mają te rośliny. E, poznamy też e, rodzaje gleb, po e, bardzo proste wskazówki, w jaki sposób je e, rozróżnić, w jaki sposób je użyźnić e, i jak być bardziej ekologicznym i móc cieszyć się tym swoim e, lenistwem w ogrodzie, nie angażować się w nie wiadomo jak wielką ilość pracy. E, no, uważam, że jest to książka bardzo wartościowa, e, zwłaszcza potrzebna teraz, kiedy coraz bardziej e, te ogrody są e, potrzebne, tak różnorodne, aby była bioróżnorodność, która została wcześniej przez nas ludzi zniszczona. Możemy się cieszyć kwiatami, możemy cieszyć się kolorystyką, możemy cieszyć się zapachami, możemy cieszyć się obecnością bzyczących pszczół i cykających świerszczy, a także różnorodnych ptaków ćwierkających tuż nad nami. Relaks zamiast roboty. Świetna idea, świetne wskazówki. Polecam i do zobaczenia.